Napisał i nagrał Marcin Mielcarek. Zapraszam do odsłuchania. Mój dziadek zostawił mi nieduży dom w spadku, ale słowo dziadek w kontekście człowieka, którego widziałem może trzy razy w życiu, jest zwyczajnie słowną farsą. Zresztą to, że właśnie ja odziedziczyłem po nim cokolwiek, wprawiało w osłupienie nie tylko mnie, ale większość rodziny. Dziadek był ojcem mojej matki, miał trzy córki i masę wnuków, ale to mnie przypadła w całości scheda po nim, a przynajmniej tak twierdził jego odręcznie napisany, niezbyt obszerny testament. Był typem samotnika, a po śmierci żony odciął się od rodziny całkowicie i jeżeli ktoś przyjechał do niego w odwiedziny, zostawał po kilku minutach brutalnie wyrzucony za drzwi. Całe życie mieszkał w domu, który sam odziedziczył po swoim ojcu. Z tego, co o dziadku wiedziałem, a wiedziałem naprawdę niewiele, to nie był zbyt bogaty. Posiadał jakąś tam emeryturę, którą wypracował na państwowych kolejach, ale jego życiową pasją były obrazy, to znaczy malowanie tychże obrazów. Jego kolekcja szła w dziesiątki dzieł, które zdobiły każdą ścianę domu, ale z tego, co zapamiętałem, nie były to prace wybitne. Moja matka raczej nigdy nie wspominała o dzieciństwie w tym domu. Tak samo jak jej siostry, unikała tego tematu albo zbywała pytania słowami. Dom jak dom, nic ciekawego. Wydawało się, jakby panowała między nimi jakaś zmowa milczenia odnośnie przeszłości. Dlaczego niby to ty dostałeś wszystko? Zapytała mnie z wyrzutem jedna z kuzynek. Jak to sprzedasz, to się z nami podzielisz, co? Spytał inny kuzyn. Ale że córki nic nie dostały? Skomentowała ciotka. Wszyscy zgodnie twierdzili, że trafiło mi się jak ślepej kurze ziarno i że powinienem sprzedać ten dom z ziemią i przytulić trochę grosza. Oczywiście wydawało się to bardzo rozsądnym rozwiązaniem, zważywszy na to, że byłem w trakcie studiów i dom oddalony od Białegostoku o prawie sto kilometrów nie był mi do niczego potrzebny.
Ja jednak wiedziałem, że wcale nie wygrałem jak w lotka. Zdawałem sobie sprawę, dlaczego to właśnie mnie przypadł w udziale ten dom. Wszystko sprowadzało się do sytuacji sprzed niemal dziesięciu lat, kiedy jako dzieciak spędziłem dosłownie dwa dni u dziadka podczas wakacji. Nie do końca oczywiście rozumiem, co się wtedy stało. Moje wspomnienia na pewno zmieniły się na przestrzeni lat. Wiem jednak jedno. Nie wydarzyło się tam wtedy nic dobrego. Asfalt wił się głównie przez lasy i pola. Radio milczało, a gra światła i cieni usypiała mnie na tylnym siedzeniu auta. Właściwie nie zapamiętałem niczego ciekawego w trakcie drogi do dziadka. Może tylko to, że mama prowadziła nerwowo, wydawała się niespokojna, a na najmniejsze moje pytanie reagowała niemal agresją. Wydaje mi się, że kiedy znaleźliśmy się już na miejscu, kazała mi zostać w środku. Pamiętam, że siedziałem w nagrzanym aucie dosyć długo. Tak długo, że w końcu postanowiłem wyjść i udać się na przechadzkę. Płot okalający całą działkę był z drewna, miejscami pokryty mchem. Wszędzie dookoła rosła trawa, wysoka i niemal żółta. Zatrzymałem się w pewnym momencie i zacząłem przyglądać pająkowi, który rozwinął swoją sieć pomiędzy dwiema wysokimi łodygami. Był ogromny i tłusty, z paskami niczym tygrys. Kiedy wyciągnąłem w jego kierunku palec, uciekł. Potem usłyszałem histeryczny krzyk matki. Moja nieobecność musiała ją wystraszyć. Gdzie ty się włóczysz? Zapytała, kiedy stanąłem obok auta. Nigdzie. Chodź, poznasz swojego dziadka. Mężczyzna stał na ganku parterowego domu i przyglądał mi się niechętnie. Był nawet wysoki. Czubek głowy pokrywała gęsta siwizna. Jego oczy były zielone i zauważyłem, że są dokładnie takie jak moje. Nie pamiętam, żebyśmy zamienili chociażby dwa zdania w obecności matki. Powiedział jedynie: to jest zły pomysł, żebyś go tutaj zostawiała. Wiedziałem, że musieli się nieźle pokłócić, kiedy nie byłem obecny.
W końcu mama odjechała, tłumacząc mi, że za kilka dni po mnie przyjedzie. Miałem to potraktować jako fajne wakacje na wsi, ale ani mnie, ani dziadkowi nie było do śmiechu. Słuchaj no, odezwał się, blokując przede mną drzwi. Nie obchodzi mnie, co będziesz robił przez całe dnie, ale nie pozwolę ci się wałęsać samemu po domu. A już w szczególności wchodzić na strych. A co jest na strychu? Zapytałem. Zło, odparł z kamienną twarzą. Na strychu jest zło. Większość popołudnia spędziłem łażąc po działce, tak samo jak prawie cały wieczór. Odkryłem, że niedaleko domu znajduje się niewielka, płytka rzeka. Woda była tak czysta, że widziałem w niej małe ryby. Kilka złapałem nawet gołymi rękami, ale wypuszczałem je, nie widząc sensu w ich uśmiercaniu. Kiedy zaczynało się ściemniać, wróciłem do domu. Dziadek cały czas w nim siedział. Zapukałem do drzwi, a on wpuścił mnie po upływie kilku minut. Wszedłem do środka i pierwsze, co mnie uderzyło, to wszechobecny syf. Ale nie chodziło mi o brud czy kurz. Miałem na myśli to, że wszelkie przestrzenie wypełniały obrazy. Były na ścianach, opierały się o meble, leżały na podłodze, zagracały niemal każdy centymetr przestrzeni. Wpatrywałem się w jeden, który ukazywał dziwną parę postaci, chyba nowożeńców, ale rysy ich twarzy, a także zdeformowane ciała nie wskazywały, że byli ludźmi. Jesteś głodny? Zapytał dziadek. Pokiwałem głową, że tak. Chodź do kuchni, rzucił. I nie szwendaj się. Chcę mieć cię na oku. Dziadek przygotował mi kanapki z najzwyklejszą mielonką oraz gorzką, czarną herbatę. To twoje obrazy, dziadku? Zdobyłem się na pytanie. A czyje niby? Rzucił. Pewnie, że moje. Są dziwne. Dziwne? Może i dziwne. Może masz rację. Przez resztę wieczora nie rozmawiałem już z dziadkiem. Położył mnie w salonie, na starej, dziurawej kanapie, wcześniej każąc mi się umyć w misce z letnią wodą.
Położyłem się i przykryłem kocem, który pachniał czymś stęchłym. On usiadł w fotelu i włączył telewizor, ale tak cicho, że nie dało się właściwie niczego usłyszeć. Poczekam, aż zaśniesz, powiedział. Masz mi nigdzie nie łazić, zrozumiano? Potwierdziłem krótko i zamknąłem oczy. Nie pamiętam, jak długo leżałem, ale nie potrafiłem zasnąć. Kiedy otwierałem oczy, widziałem te wszystkie dziwne obrazy. Ludzi wyglądających jak nieludzie, zwierzęta mające tylko trochę z nimi wspólnego, rośliny wyglądające na chore, niezwiędłe, a właśnie chore. Najgorsze było to, że kiedy zamknąłem oczy, również widziałem te wszystkie przerażające obrazy. W końcu nie dałem rady już dłużej leżeć z powodu pęcherza. Podniosłem się z kanapy i spojrzałem na fotel. Dziadka jednak w nim nie było. Nie orientowałem się w pomieszczeniach, więc po ciemku zacząłem szukać włącznika jakiegokolwiek światła, ale go nie znalazłem. Jedynie odpalony telewizor rzucał bladą łunę, pozwalając mi cokolwiek zobaczyć. Obrazy odbijały się i chłonęły światło, kiedy tak błądziłem po domu, a niektóre nawet wydawały się poruszać. Twarze i oczy wydawały się zwracać w moim kierunku, obserwować każdy mój krok. Dziadku? Spytałem cienko. Nikt mi nie odpowiedział. Nie mam pojęcia, dlaczego uznałem, że wejście po wysuniętych schodkach prowadzących na poddasze będzie dobrym pomysłem. Przecież dziadek zabronił mi wchodzić właśnie tam. Wspiąłem się powoli, by po chwili znaleźć na górze. Panowały tam niemal kompletne ciemności. Niemal. Na samym końcu strychu znajdowało się bardzo blade źródło światła. Jakiś obiekt wydawał się niemal fosforyzować. Zbliżyłem się powoli, chcąc zobaczyć, na co ja właściwie patrzę. W końcu stanąłem przed tym zjawiskiem na długość wyciągniętej ręki. To był obraz. Bardzo duży obraz ze zdobioną w dziwne, piekielne motywy drewnianą ramą. Większość płótna pokrywała czerń, zupełnie jakby przedstawiała głębokie czeluścia czy niezmierną otchłań.
W centrum natomiast znajdowało się coś, co można by nazwać po prostu istotą. Na pewno nie był to człowiek. Nie było to zwierzę, ani żaden wymyślny stwór, goszczący w kinowych horrorach. Ciało istoty było wątłe i promieniowało własnym bladym światłem. Istota ta nie miała twarzy, to znaczy miała dziwnie wąską i podłużną głowę, ale nie posiadała niczego więcej niż okropne, pionowe, nieregularne bruzdy. I chociaż nie miała oczu, wiedziałem, że patrzy prosto na mnie. To był któryś już raz, kiedy obudziłem się w środku nocy zlany zimnym potem, nieudolnie próbując złapać oddech. Podniosłem się z łóżka i poszedłem do łazienki. Przejrzałem się w lustrze i stwierdziłem, że nie wyglądam najlepiej. Niemal od miesiąca męczyły mnie koszmary o tej dziwnej istocie z obrazu. Nie miałem pojęcia skąd, ale wiedziałem, że mój problem rozwiąże się tylko wtedy, kiedy pojadę do tego przeklętego domu, który należał teraz do mnie. Nie wiedziałem jednak, co mnie tam czeka. Dwa dni później, nie chcąc wtajemniczać matki, pożyczyłem auto od mojego najlepszego kumpla i pojechałem całkiem sam. Po prostu wiedziałem, że muszę jechać tam sam. To było jedno z tych odczuć, których jest się na sto procent pewnym. Kiedy zjechałem z głównej drogi, z każdym kolejnym kilometrem robiłem się coraz bardziej niespokojny. Widoki za szybą stały się prawie znajome, zaczęły rezonować w mojej pamięci niczym echo. Przejechałem w końcu przez zardzewiałą, otwartą bramę i stanąłem pod domem. Zbliżał się wieczór, a na szybie zaczęły pojawiać się małe krople deszczu. Siedziałem kilka minut, patrząc na ten budynek. Osadzony ciężko w cieniu drzew, połowicznie drewniany, ze starym, wymagającym remontu dachem, o brudnych, małych oknach i z odrapanymi drzwiami. Tragiczna klisza z wiekowego filmu. W końcu wysiadłem i zamiast udać się do środka, przeszedłem po ziemi, która była teraz moja.
W wysokiej trawie grały świerszcze. Słyszałem śpiew ptaków z okalających mnie drzew. Poszedłem nawet sprawdzić nad rzeką, ale okazało się, że ta całkiem wyschła. Przedłużałem nieuniknione. W końcu pomyślałem, że to przecież śmieszne. To tylko stary dom pełen rupieci. Podszedłem do drzwi i włożyłem klucz do zamka, a potem pchnąłem je. Otwierając się, jęknęły jakby zmęczone. Wewnątrz domu panował mrok, a między ścianami zaległo ciężkie, zdechłe powietrze. Poszukałem włącznika światła, ale okazało się, że nie działa. Być może dziadek pod koniec życia przestał płacić rachunki i siedział w kompletnej ciemności. Włączyłem latarkę w telefonie i rozejrzałem się po domu. Obrazów przybyło, nie dało się właściwie przejść, aby na jakiś nie nadepnąć, ale nie to było w tym wszystkim istotne. Na wielu z nich namalowany byłem ja. Ja w różnym wieku. Chwyciłem jeden z nich, wydający się najświeższym, i oniemiałem. Na tym portrecie miałem dokładnie tę samą bluzę, w której tutaj dziś przyjechałem. Odrzuciłem obraz, uznając, że tego już za wiele, że to jakiś chory żart. Skierowałem swoje kroki do drzwi, gotów po prostu stąd wyjść. Nagle usłyszałem skrzypnięcie na poddaszu i znieruchomiałem z dłonią na klamce. Wytężyłem słuch. Mijały kolejne sekundy i kiedy byłem gotów przysiąc, że to moja wyobraźnia splatała mi figla, ponownie doszedł mnie dźwięk z poddasza. Przełknąłem ślinę i zebrałem się, aby krzyknąć. Kto tutaj jest? Oczywiście odpowiedziała mi tylko martwa cisza. Zastanawiałem się, co mam zrobić. Ewidentnie coś było na poddaszu i szedłem o zakład, że nie był to żaden zbłąkany ptak, żadna mysz czy szczur. To był odgłos kroków. Zebrałem sobie odwagę i poszedłem sprawdzić poddasze. Właz był zamknięty, więc otworzyłem go i kiedy tylko wysunęły się schody, zrozumiałem, że na górze płonie jakieś światło.
Wchodziłem bardzo powoli, moje nogi odmawiały mi posłuszeństwa, a w głowie buczało mi od myśli o ucieczce. Nie mogłem jednak chyba stąd zwiać. Ten dom należał przecież do mnie. W końcu znalazłem się na poddaszu. Z zaskoczeniem przyjąłem fakt, że uderzyła mnie totalna ciemność. Owe źródło światła, które jeszcze przed chwilą dostrzegałem, okazało się być złudzeniem. Zacząłem oświetlać pomieszczenie latarką, która po chwili jednak mnie zawiodła. Nie było tutaj żadnego okna, żadnej szczeliny, przez którą wpadałoby chociaż trochę światła. Zacząłem błądzić po omacku, na kolanach szukać zejścia na dół. Przecież to niemożliwe, myślałem. Tutaj przed chwilą jeszcze były schody. Gdzie one są? No gdzie? Nie mam pojęcia, jak długo siedziałem w ciemnościach. Przerażony odchodziłem od zmysłów. Wydawało mi się, że nie jestem na górze sam, że słyszę, jak coś porusza się w mroku. Czułem potężny smród, niby odór siarki. Schowałem twarz w dłoniach i skuliłem się. I zacząłem cały dygotać. Powtarzałem sobie, że to jakiś cholerny koszmar. Nie potrafiłem się jednak z niego wybudzić. Nagle rozbłysło ostre, oślepiające światło. Kiedy otworzyłem oczy, zdałem sobie sprawę, że patrzę na obraz. Ten sam obraz, który znalazłem tutaj dziesięć lat temu. Wyzierała z niego potężna, czarna otchłań, pochłaniająca blask. Blask, który swoje źródło miał za moimi plecami. Odwróciłem się. Promieniująca chorą bielą istota była przeraźliwie wręcz wątła. Posiadała cztery długie, cienkie ręce z wystającymi w miejscu łokci szpikulcami. Nie była w pozycji wyprostowanej. Na sześciu kończynach przypominała raczej pająka, aniżeli człowieka. Przesuwała się w moją stronę, bardzo powoli, aby w końcu zatrzymać się i usiąść naprzeciw mnie.
Jej wydłużona głowa przechyliła się lekko na lewo, zupełnie jakby oglądała mnie w swoim chorym zainteresowaniu. Oglądała, chociaż nie posiadała oczu. Zauważyłem, że ta głowa, bo nie dało się mówić o żadnej twarzy, była pokryta płytkimi bruzdami przypominającymi blizny. Jedna z nich rozwarła się nagle, pękła ohydnie niczym zakażona rana na skórze. Wtedy usłyszałem jej głos, piskliwy, ostry, przerażający. Nie, ja go nie usłyszałem. On pojawił się w mojej głowie. To było jedno słowo, jedno krótkie słowo, nic więcej. Ruszyła się z miejsca, a na jej głowie porozklejały się wszystkie parszywe bruzdy. W mojej głowie wybuchł jej obezwładniający krzyk, a ja po prostu zemdlałem. Kiedy się ocknąłem, zrozumiałem, że znajduję się na dole, że leżę u podnóża schodów. Właz nad moją głową był otwarty, wyzierała z niego ciemność. Podniosłem się i zamknąłem go. Potarłem obolały kark i poszedłem do kuchni. Wziąłem z szafki szklankę i nalałem sobie wody z kranu. Była pomarańczowa i gęsta, smakowała rdzą, ale wypiłem ją duszkiem, a potem znalazłem się w salonie. Za oknami już świtało. Rozejrzałem się dookoła i odnalazłem czyste płótno. Zabrałem je do pokoju dziadka i postawiłem na sztaludze. Usiadłem, znalazłem olejne farby, wziąłem pędzel i zacząłem malować. Samo to ze mnie wychodziło i nie byłem w ogóle zdziwiony, bo przecież dobrze wiedziałem, skąd się to brało. Zostałem przecież namaszczony lata temu.